Witam serdecznie, drogie panienki, na czytaniu tygodniowym. Zobaczmy, co też energie tego tygodnia nam przynoszą. Tydzień był wolny od czytania, bo to jest tydzień dla góry. Ja jestem wierząca, może nie w instytucję Kościoła jako Kościoła, ale jestem bardzo wierząca, jeżeli chodzi o naszą górę, o naszą Trójcę, jak to się mówi, ale to był czas, jak to się mówi, co boskie Bogu, co cesarskie cesarzowi, więc co cesarskie stawiamy, moi drodzy, i lecimy. Co dla panny. O, i to mi się podoba. To mi się podoba, bo ja w taką energię chcę wejść w tym tygodniu. Brawo. Bła. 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 <laughs> Podoba mi się, słuchajcie. Panienki, no powiem tak, pierwszy aż mi się uśmiech przycisnął i to jeszcze przy pannach, przy panienkach, słuchajcie, bardzo się z tego tytułu cieszę, ale powiem tak, faktycznie tak jest, na przyszły tydzień zamierzam przeprofilować, żeby nie siedzieć w domciu, chcę przeprofilować swoją działalność, słuchajcie, bo dosyć siedzenia, czyli trzeba coś w swoim życiu zmienić. Pięknie pokazują karty, być może odbiły moją, być może odbiły to, co sama bym chciała, bo jestem panienką, ale powiem, moje panienki, tak jest, tak, coś dostrzegam, idę po coś, idę po coś, nie mogę sobie pozwolić, czyli tak jest ruch przede wszystkim. Nie chcecie sobie pozwolić na zubożenie. Macie panny piękne karty, bo mamy tak czwórkę kielichów do góry nogami, asa buław, słuchajcie, rycerza buław, mamy rydwan, mamy gwiazdę na górze, mamy piątkę denarów do góry nogami, pod spodem w nogach, jak to się mówi, mamy ósemkę denarów i szóstkę buław, czyli to, co chcecie wdrożyć w życie, czyli tak panny wdrażają coś w życie, tak? No mogę tutaj też i pod siebie podłożyć to jednocześnie, bo jak najbardziej tak chcę coś, ja chcę na przykład coś wdrożyć, tak chcę coś zmienić, ale są podróże, czyli panny są mobilne, nie siedzą panny w domu, czyli zaczyna się dla panien, zaczyna się ruch, zaczynają się wiadomości, przychodzą wiadomości, nie ma zubożenia, gwiazdeczka przyświeca, czyli gdzieś tam aniołkowie nad wami mają przeogromną pieczę w tym tygodniu, coś tworzycie dla siebie, jesteście zwycięzcami. Dla tych panien, które szukały pracy, znajdują pracę, dostrzegają po prostu jakiś dyskomfort lub tak naprawdę zmieniają sobie pracę, tak, ale jest dużo panien, które mają pracę wyjazdową lub postanawiają gdzieś wyjechać, bo muszą gdzieś wyjechać, ale wyjeżdżacie. Panny jesteście skupione, słuchajcie, w tym tygodniu na pieniążku, bardzo mocno na pieniążku. Jeżeli małżeństwa, jeżeli związki, jeżeli zależności międzyludzkie zostają, słuchajcie, bardzo mocno naprawione, podreperowane, tak naprawdę zaczyna się jakiś kontakt, czyli zaczyna się dziać, zaczyna się przepływ informacji, tak naprawdę przepływ informacji, dobrych energii dla panny i w czymś zwyciężacie, czyli coś Do czego dążycie w tym tygodniu? W tym tygodniu możecie, drogie panny, to śmiało osiągnąć. Pozbywacie się przede wszystkim, pozbyłyście się złudzeń, czyli pierwszy przede wszystkim znak, słuchajcie, od początku jak czytam, gdzie nie ma dziewiątki mieczy, czyli tak naprawdę jesteście bardzo racjonalne, podchodzicie racjonalnie do życia, ale nie ma tej dziewiątki mieczy, czyli nie ma tego ziarna. U panien już nie ma ziarna tego, co się dzieje w tej chwili i jak to jest postrzegane, tylko jest bardzo racjonalne, bardzo rzetelne spojrzenie na życie, bez jakichś iluzji, tak, czyli nie ma, mamy dwie karty mówiące o tym, że mamy księżyc do góry nogami i czwóreczkę, słuchajcie, kielichów do góry nogami, czyli wiele panien pozbywa się totalnie jakichkolwiek iluzji i prze do przodu. I przecie w tym tygodniu to jest bardzo fajne, to mi się strasznie mocno podoba z tego względu, że idę, ja coś tworzę i zwyciężam, tak? Czyli to, co sobie zaplanujecie na ten tydzień, zostanie zrobione, czy wyjedziecie, bo widzę, że jest dużo wyjazdów w tym tygodniu. Nie wiem czemu, ale jest dużo u panien wyjazdów, ale jest też jakieś spełnienie, coś pięknego przychodzi, przychodzą bardzo dobre wiadomości dla panny, bardzo dobre wiadomości. Pod koniec tygodnia, słuchajcie, idzie wiadomość mówiąca o tym, że jesteście szczęśliwe i spełnione. Nie wiem, o co chodzi, ale tego Wam, drogie panienki, życzę sobie też oczywiście jak najbardziej. Jeżeli chodzi o zdrówko, pozbywacie się jakiegoś nałogu. Mamy tutaj diabła do góry nogami, czyli są to bardziej nałogi, bym powiedziała, przyzwyczajenia, coś co doskwierało Wam. To jest obojętnie, niektórzy mają fobię, niektórzy mają, nie wiem, liczą okna, niektórzy liczą płytki, niektórzy palą papierochy, niektórzy no, różnie, tak, jesteśmy różnymi pannami, każdy ma różne nałogi, różne przyzwyczajenia, ale jest jakieś pozbycie, odejście od tego, być może od destrukcyjnego, słuchajcie, myślenia, bo nie ma tutaj choroby jako choroby, ona fizycznie nie występuje. Jeżeli był ból, słuchajcie, jeżeli był ból jakiś fizyczny, to ten ból ten ból niknie, on ginie, on odchodzi od Was, czyli robicie coś z tym, działacie, czyli jest jakieś działanie, gdzie pozbywacie się tego bólu, tak? Jeżeli były jakieś nieścisłości, jakieś dolegliwości, czy były choroby chroniczne, to one w tym tygodniu wielce prawdopodobne, że folgują i macie, słuchajcie, z górki przecudne karty, no i macie parcie do przodu, ale jest jakieś spełnienie, jest jakaś cudowna wiadomość, coś wspaniałego przychodzi, słuchajcie, do panien. Coś, powiem tak, panienki, coś, co chcecie stworzyć, a miałyście tylko w myślach, to jest to tydzień należący tak naprawdę do Was, więc jeżeli chcecie, nie wiem, czy przebranżowić działalność, czy chcę, to tak mówię już od siebie, tak, bo ja akurat zamierzam w przyszłym tygodniu to wdrożyć. Natomiast jeżeli chodzi o stworzenie czegoś, czy nowa praca, czy przejście do innej pracy, czy czy tak naprawdę postaranie się o tą pracę, czy wyjście właśnie z tym CV, czy jakieś spółki, bo tutaj też są spółki, bo to są ludzie, czy są to jakieś podróże, które odkładałyście, bo nie można było, bo był taki przymus, a w tym tygodniu będziecie musiały to zrealizować i zrealizujecie, słuchajcie, z wielkim zwycięstwem i tworzeniem samych siebie, z przeolbrzymim zadowoleniem. Pozdrawiam, kochani, serdecznie i buziaczki. Do kolejnego czytania. Hej, pa!